Drodzy wierni, ta dzisiejsza niedziela stanowi jakby ostatnie ogniwo w tym ciągu niedziel po Wielkanocy, które miały za zadanie nieco przedłużać nastrój tego święta nad świętami. Jeszcze pali się świeca paschalna, symbol cielesnej obecności Chrystusa wśród uczniów. Jednak siłą rzeczy i od kilku już niedziel Kościół kieruje naszą uwagę na ten fakt, że ten stan nie będzie trwał wiecznie. Ten stan, w którym Chrystus pozostawał ze swoimi apostołami na ziemi, odsłaniał im tajemnicę Królestwa Niebieskiego, wyjaśniał im pouczał i nauczał tego wszystkiego, co oni następnie mieli sami głosić. Wkrótce już się to wszystko skończy, wypełnią się te słowa, które słyszeliśmy w Ewangelii. Wyszedłem od Ojca i przyszedłem na świat. I znowu opuszczam świat i idę do Ojca. I dlatego też, drodzy wierni, Chrystus, mając swoich apostołów opuścić, przypomina im, i to akurat w dzisiejszej Ewangelii szczególnie wyraźnie brzmi, o pewnym środku, dzięki którym mimo wszystko pozostanie On z nimi, mimo swojej fizycznej nieobecności. Jednym ze środków oczywiście takim najbardziej skutecznym jest Eucharystia, która Jego rzeczywistą obecność przedłuża. Natomiast do tych środków również należy modlitwa. Dotychczas, mówi Chrystus, o nic nie prosiliście w imię moje, jakby z wyrzutem się zwracając do apostołów. Proście, a otrzymacie, aby radość wasza była pełna. Tak więc modlitwa ma w pewien sposób zastąpić nam cielesną obecność Zbawiciela, a także dać prawdziwą radość apostołom, tak jak w tym czasie przed wniebowstąpieniem, tak jak Chrystus zapowiadał, że tam, gdzie dwóch albo trzech jest zgromadzonych w imię moje, tam ja jestem między nimi. Tak więc warto w tych ostatnich dniach przed wniebowstąpieniem, również wśród tych dni krzyżowych, tych procesji i próśb, które kierujemy do Pana Boga, zapytać samych siebie, jak powinna wyglądać ta nasza obietnica, ta nasza, modlitwa, aby ta obietnica Chrystusa o Jego obecności się spełniła. Jako warunek wstępny, można powiedzieć, Chrystus stawia nam przed oczyma w dzisiejszej lekcji święty Jakub wzór dobrego życia. W swoim liście, który możemy nazwać prawdziwym pomnikiem czynnej wiary, wiary wzbogaconej o dobre uczynki, mówi o tym, że żeby być wykonawcami słowa, a nie tylko słuchaczami, którzy samych siebie oszukują. Tak więc to jest, drodzy wierni, punkt wyjścia, to jest zupełnie podstawowe założenie dla skuteczności naszej modlitwy. Jeśli chcemy, żeby Pan Bóg nas wysłuchał, to musimy najpierw sami być gotowi, aby słuchać Jego, aby pełnić Jego wolę. To oczywiście wydaje się oczywiste, natomiast wielu ludzi postępuje, jakby o tym zapominało, jakby ta podstawowa zasada nie miała zastosowania. Tak jakby modlitwa była środkiem automatycznym, który automatycznie zapewnia nam wysłuchanie u Pana Boga. Tak więc musimy najpierw zadbać o to, aby naszą modlitwę poprzedzały nasze dobre uczynki, nasza pobożność. A i wtedy, z drugiej strony, nie powinniśmy zapominać o tym, że Pan Bóg wysłuchanie modlitwy pozostawia swojemu miłosierdziu. Tak jak pisze święty Paweł w liście do Rzymian, mówi Pan do Mojżesza: ja wyświadczam łaskę komu chcę i wyświadczam miłosierdzie nad tym, nad kim się lituję. Tak więc nie zależy wybranie, wysłuchanie od tego, kto go chce lub się o nie ubiega, ale od Boga, który okazuje swoje miłosierdzie. A zatem nawet o najlepszej, drodzy wierni, modlitwie możemy co najwyżej powiedzieć, że zasługuje na wysłuchanie, ale niekoniecznie nam je zapewnia. Taka modlitwa musi dalej obejmować oczywiście z drugiej strony też właściwy przedmiot, właściwy obiekt. W dzisiejszej oracji akurat bardzo pięknie o to prosimy, aby z Bożego natchnienia najpierw nasze myśli były prawe i aby pod Jego kierownictwem takie samo było również nasze postępowanie. Byłoby, drodzy wierni, przewrotnym, gdybyśmy w naszej modlitwie prosili jedynie o doczesne dobra. Bóg nam je daje mianowicie jako środki do celu, po to, aby osiągnąć dobra duchowe i wieczne. W konsekwencji więc to one, te dobra duchowe, muszą stać zawsze na pierwszym miejscu jako cel ostateczny, nawet wtedy, poniekąd, kiedy prosimy o jakieś dobra materialne. Ten się dobrze modli, mówi święty Augustyn, kto szuka tylko Boga samego. Źle za to modli się ten, kto przez Niego szuka tylko czegoś innego. Tak więc cel ostateczny, drodzy wierni, zawsze powinien nam przyświecać. Czasami jednak może się znowuż zdarzyć, że rzeczywiście sądzimy, że prosząc o jakieś dobro doczesne, zbliżymy się do Pana Boga. On jednak w swojej mądrości wie, że być może w tym wypadku byłoby odwrotnie, dlatego nam jakiegoś dobra odmawia. Tutaj warto, abyśmy jeszcze raz oddali głos świętemu Augustynowi, który w komentarzu do Psalmu 53 Pisze, abyśmy co do doczesnych rzeczy nie prosili o nic, jakby było dla nas absolutnie w sposób stuprocentowy dobre, ale tylko o tyle, o ile nam to rzeczywiście ma przynieść pożytek. Co nam przynosi pożytek, natomiast tego nie do końca wiemy, bo tak to bywa, drodzy wierni, że czasami to, co uważamy za korzyść, w rzeczywistości okazuje się dla naszego dobra duchowego przeszkodą. A i bywa odwrotnie, że to, co my uznajemy za przeszkodę, to, czego chcielibyśmy najchętniej uniknąć, właśnie duchowo przynosi nam jakiś pożytek. Tak więc znowuż, sięgając do świętego Augustyna, nie chory powinien przepisywać lekarzowi lekarstwo, które ma zażyć, ale odwrotnie, to lekarz powinien to lekarstwo przepisywać i o tym decydować. Tak więc ważne, abyśmy i o tym pamiętali, bo w ten sposób to usposobienie daje nam odpowiedź na często niezrozumiałe sytuacje w naszym życiu, mianowicie chociażby takie, że sprawiedliwi są w tym życiu doświadczani. Ma to miejsce często po to, aby zachować ich przed grzechem albo żeby doprowadzić do większej doskonałości. I odwrotnie, doczesnego powodzenia nie powinniśmy przedwcześnie traktować jako znaku łaski. Bo równie dobrze może to oznaczać, że Pan Bóg dopuszcza jakieś dobra doczesne jako karę, aby człowiek tym bardziej się w tych dobrach pogrążył i tym bardziej się do nich przywiązał, kiedy zapomina i nie chce pamiętać o dobrach duchowych. Na takiej zasadzie, jak mówi Chrystus, zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, otrzymali już oni swoją nagrodę. Tak więc tutaj możemy doszukiwać się odpowiedzi na pytanie, dlaczego tak często grzesznikom właśnie dobrze powodzi się na tym świecie. Dalej, drodzy wierni, jeśli jednak mimo wszystko zarówno nasze usposobienie, jak i przedmiot naszych modlitw są dobre, wówczas możemy z ufnością modlić się i oczekiwać, że zostaniemy wysłuchani. I z taką ufnością powinniśmy wytrwale się modlić, bo tak jak dziecko może u swoich rodziców uzyskać więcej albo i wszystko, jeśli tylko prosi we właściwy, wytrwały sposób, podobnie również Ojciec Niebieski w pewnym sensie, można powiedzieć, czuje się przymuszony naszą modlitwą, aby dać nam to, czego potrzebujemy. Z natury jest On źródłem wszelkiego dobra, tak więc jeśli nawet bezrozumne stworzenia tworzy w tak piękny sposób, że jak mówi sam Chrystus, piękno kwiatów, piękno lilii polnych przerasta przepych króla Salomona ze Starego Testamentu. Tak więc o ile bardziej będzie Pan Bóg skłonny, aby spełnić modlitwę swoich dzieci, które powołuje do szczęścia wiecznego. Tak więc jeśli wy i to te słowa będziemy słyszeć, drodzy wierni, w dniach krzyżowych, chociaż jesteście źli, mówi Chrystus, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, to o ile bardziej Ojciec Nieba da Ducha Świętego tym, którzy Go proszą.
Co jednak na koniec, drodzy wierni, warto, abyśmy pamiętali, niezawodnie, można powiedzieć, skłania naszego Ojca Niebieskiego do tego, aby nam dać to, o co prosimy, to imię Jego ukochanego Syna. Tak jak to słyszymy w dzisiejszej Ewangelii, zaprawdę powiadam wam, jeśli prosić będziecie o cokolwiek w imię moje Ojca, da wam. A to ze względu na zasługi Chrystusa, które są nieskończone i dzięki którym również nieskończona w pewnym sensie jest Boża hojność wobec nas. Tak więc pośrednictwo Chrystusa, jak On sam zresztą zapewnia, nie kończy się wraz z wniebowstąpieniem, ale będzie trwało dalej, będzie trwało aż do końca czasów. Chrystus w niebie, można powiedzieć, kontynuuje swoją misję, swoje dzieło pośrednika między Bogiem a ludźmi jako człowiek. Wskazuje w niebie na swoje chwalebne rany, na swoje zasługi, przypomina o nich i dlatego też słyszymy w dzisiejszej Ewangelii, że w on dzień prosić będziecie w imię moje i nie mówię wam, że ja będę prosił Ojca za wami. Sam bowiem Ojciec miłuje was, boście wy mnie umiłowali i uwierzyliście, że od Boga wyszedłem. Tak więc bądźmy, drodzy wierni, posłuszni tym słowom, zgodnie zresztą z duchem Kościoła, który każdą praktycznie modlitwę liturgiczną, każdą orację kończy tymi słowami przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. To jest najlepszym środkiem do tego, abyśmy i my prywatnie, osobiście w naszych modlitwach byli wysłuchiwani. Oczywiście nie oznacza to znowuż, że nasze modlitwy zostaną wysłuchane natychmiast. Nierzadko Pan Bóg czeka z ich spełnieniem, po to, aby wypróbować naszą wytrwałość i później tym bardziej ją nagrodzić. Na takiej zasadzie, jak kazał świętej Monice całe 18 lat prosić o nawrócenie swojego syna. A kiedy już ostatecznie ją wysłuchał, to można powiedzieć nadobficie, bo z jej syna, wtedy grzesznika, uczynił wielkiego świętego, mało tego, wielkiego doktora Kościoła, świętego Augustyna. Tak więc niech ta dzisiejsza niedziela, już poprzedzająca bezpośrednio święto wniebowstąpienia, stanowi dla nas doskonałą okazję, aby zapytać samych siebie, jak też nasza modlitwa wygląda, czy nie brakuje jej któregoś z tych istotnych elementów. I bez wątpienia każdy z nas odkryje coś takiego u siebie, co można by w tej kwestii poprawić, bo dobrze modlić się jest to wielką sztuką. Tak więc prośmy w tych ostatnich dniach przed wniebowstąpieniem Pańskim wzorem apostołów: Panie, naucz nas się modlić.
Warto, abyśmy przyswoili sobie tę krótką, ale jednocześnie piękną modlitwę, która zawiera w sobie wszystkie te części składowe dobrej modlitwy, o których mówiliśmy. Modlitwa, którą przypisuje się świętemu Mikołajowi, który mówi: Mój Panie i Boże, zabierz ode mnie wszystko, co mnie oddala od Ciebie. Daj mi za to wszystko, co mnie do Ciebie zbliża. Zabierz mi moje serce i oddaj je całkiem na własność sobie samemu. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.